Naprawdę daruj sobie swoje żałosne komentarze ze swojego poziomu typu mogła nie mówić, że jest królową, bo wiesz, żygać się chce. Wiesz, do czego doprowadziłyście? Doprowadziłyście do tego, że wy dzisiaj naprawdę nie jesteście postrzegane jako osoby, z którymi można w ogóle rozmawiać, z którymi w ogóle można się zajmować. Jest to być może pewna strata, bo o zgrozo z wami zidentyfikowały się różne zespoły i całościowo jakby cały świat muzyki w tym momencie jest odcięty, tego świata już w ogóle nie ma. Ponieważ są to osoby, z którymi w ogóle nie można nawiązywać żadnych kontaktów, których świat w ogóle nie można nawet patrzeć na ten świat. Krótko mówiąc, słuchasz muzyki, powiedzmy aha, licz się z tym, że będziesz żyła wśród morderców. Słuchasz muzyki Shakina Stevensa, no są niestety zdjęcia, więc generalnie już należysz do świata prostytucji. I tak dalej. I to jakby można rozwijać myśl. Nie trzeba nawet włączać Rihanny. Wystarczy włączyć Shakina Stevensa. Tak to mniej więcej dzisiaj działa. Więc jakby ci artyści zrównali się dzisiaj ze slumsami ze slumsami amerykańskimi, z dzielnicą prostytucji w Chinach. Wy stanowicie dziś jeden świat, a ja stanowię świat zupełnie inny. Więc nie jest to już tak, że sztuka to coś wysokiego. Sztuka dziś stanowi niski poziom egzystencji, aczkolwiek rzeczywiście dużą ponętność. Jakby została zamknięta w świecie seksualnym. Krótko mówiąc, jesteś artystą, musisz kochać prostytutkę. I tak dalej. Tego jest mnóstwo. Ale to nie chodzi jakby tylko o to, jaki ty masz mieć stosunek do prostytutki. To chodzi o to, że ty masz znosić obecność prostytutki w swoim ciele. Ty masz znosić obecność w swoim ciele zboczeńców. I generalnie to można nazwać tylko jedną wielką degrengoladą kultury. Jest to bolesne, tak jak mówię, bo szkoda jednak ta przyjemność muzyki, która szła, czy to by podnieść nastrój, czy po prostu, no żeby tak ładnie było. To odczuwa się brak, ale Mając taki wybór, czy krótko mówiąc, wolno ci słuchać muzyki pod warunkiem, że zaakceptujesz prostytutkę w swoim ciele, albo zaakceptujesz w swoim ciele zboczeńca, tu mam na myśli te wszystkie mutanty typu Anna Grodzka, Conchita, Robert Morderca z Anglii i tak dalej. No to niestety, kiedy człowiek jest postawiony przed takim wyborem, to troszeczkę to trochę czasu potrzeba. Ale niestety no, to jest wybór, którego tak naprawdę nie ma. Bo wiadomo jest, że się to odrzuca. I tyle. W moim świecie nikt nie ma żadnych wątpliwości, że królowa to po prostu monarchini. A także nie ma wątpliwości co do tego, <laughs> że Agnieszka Rojek, która zawsze miała ogromną wyobraźnię i no zawsze była <laughs> taką właśnie duszą. W dodatku studiowała filologię angielską i chciała pisać książki, kochała poezję. Naprawdę nikt zdrowy psychicznie nie ma żadnych wątpliwości, że Agnieszka Rojek po prostu stworzyła sobie w swojej wyobraźni jakiś świat, który jest królestwem. Ogłosiła się w tym świecie królową i będzie go sobie spokojnie tworzyć. Ciekawe, jaki to będzie świat. I nie wyobrażam sobie żadnej innej reakcji. Właściwie jeśli ktoś w ogóle w jakikolwiek sposób wchodzi w ten świat, to tylko żeby pomóc, czyli podesłać coś na przykład, a słuchaj, bo jest jeszcze taka historia z czasów pradawnych o jakichś duszkach, może to cię zainteresuje. Agnieszka Beata, Magdalena Rojek.